Cześć, witajcie. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać najnowszy model czarnej klimatyzacji od Fujitsu. Mamy tu model KMCG Black. Jest fajny, czarny, trochę grafitowy. To zależy, z której strony pada cień, pada światło. Mamy do tego czarny pilot. To, czym charakteryzuje się to urządzenie, to nie tylko jego kolor. To również to, że jest bardzo cichy. Ma 22 dB funkcji quiet. Co jeszcze? Zerknijcie, jak on wygląda.